Ciągnik rolniczy Case C S sto dziesięć, świeżo sprowadzony, z ładowaczem czołowym Quicke Q dziewięćset pięćdziesiąt oraz z przednim podnośnikiem Hewa. Ciągnik jest z dwa tysiące drugiego roku. Z przodu ma bardzo ładne opony, szerokie, czterysta osiemdziesiątki. Ładowacz na euroramce, trzysekcyjny, samopoziomujący. Ciągnik jest w oryginale, jedynie felgi zostały odświeżone. Reszta jest tylne opony Klebery pięćset dwadzieścia, siedemdziesiąt razy trzydzieści osiem. Trzy pary wyjść hydraulicznych. Podnośnik bardzo mocny z dwoma siłownikami wspomagającymi. Siedzonko dla pasażera jest. Tu jest siedzonko operatora. Książki, instrukcje. Wałek Eco pięćset czterdzieści tysiąc. Tutaj ustawienia podnośnika. Ciągnik posiada klimatyzację. Szyberdach. Tutaj są półbiegi, podnośnik, dwie pary wyjść hydraulicznych, rewers przód, tył. Bardzo ładna maszyna w oryginale. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.